Przez pryzmat gier widać, jak bardzo rozwinęła i rozwija się ta branża. A jak można zapytać, to gdzie pan programował? Jak na przykład Visual Studio Code. Gdzie nauczył się pan tego wszystkiego? No słuchaj, jeżeli chodzi o mnie, to ja zaczynałem od Amigi, od Amosa i później Amiga E i nauczyłem się sam, jestem samoukiem. Po prostu jakby patrząc na kod napisany przez kogoś, tak? Czytałem go sobie, rozczytywałem. No, generalnie to te wszystkie jakieś tam takie proste języki są po angielsku, tak? Nazwy funkcji i tak dalej, więc łatwo się domyśleć, co do czego służy, jeżeli się angielski zna. A słuchaj, nie, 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 Visual Studio, nie, nie, słuchaj, edytor tekstowy, zwykły, taki jak notatnik w Windowsie. Na Amidze Amos miał swój jakby edytor, gdzie się później tam kompilowało i uruchamiało programy. Amiga E to nawet nie pamiętam, chyba normalny edytor to był jakby systemowy i później trzeba było się jakby na konsolkę przerzucić, tam sobie skompilować i dopiero później egzeka się otrzymywało i się go uruchamiało. Później jak się przesiadłem na Windowsa i jakieś tam takie właśnie Java, to L2J Server, to nawet jeżeli były takie, wiesz, narzędzia, to ja o tym nie wiedziałem, bo byłem samoukiem. Nikt mi nie wytłumaczył, że jest taki program, ściągnij go, będzie łatwiej i tak dalej, nie? Więc później właśnie jak wszedłem w ten świat, można powiedzieć, deweloperów L2J Server, to tam się właśnie dowiedziałem, że myśmy na przykład na Eclipse pracowali, że jest taki program, że te wszystkie źródła L2J Server to one nie muszą być po prostu. Miałem taki edytor tekstowy, do dzisiaj go, słuchajcie, używam. To się nazywa Edit Plus. Mam kupiony, lata temu kupiłem jakby taką legalną, nie tam wiecie, <laughs> z muła ściągnięty, tylko legala sobie kupiłem. Używam od lat, to jest zwykły edytor tekstowy, tylko troszkę bardziej więcej funkcji ma jakby niż zwykły notatnik. I jakby okazało się właśnie, że nie trzeba wszystkiego w edytorze tekstowym, nie trzeba pamiętać, nie trzeba, wiecie, te otwarcie, zamknięcie, nie. Jest na przykład właśnie Eclipse, gdzie ten kod się robi ładniejszy, praca z nim jest fajniejsza. Więc do dzisiaj nawet jeżeli, bo jeszcze piszę w Javie na przykład plugin mam Minecraftowy, który na Spigocie jest, on już też od lat nie ma żadnej nowej wersji, bo ja jakby już nie siedzę w tych serwerach, więc czasami tylko go kompiluję pod jakby najnowszą wersję Minecrafta, więc mam Eclipse'a zainstalowanego, ale jakby początki były takie swoje, że wszystko się pisało w zwykłym edytorze tekstowym, nie było cudów wianków. Teraz, jeżeli chodzi o programistów, to oni mają takie narzędzia po prostu, że 3/4 pracy robi odpowiednie środowisko, tak? Dawniej trzeba było mieć wszystko w głowie, z palca parametry, co jakie przyjmuje, kiedy. Makabra była.